Ja bym miał taką prośbę do pana dyrektora, żeby, tak jak tutaj rozmowa była wcześniej z radnymi, żeby pan przygotował zasady przyjmowania pacjentów do Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej, żeby to opisać wyraźnie, jeżeli ktoś chce do konkretnego lekarza dostać się, jak to wygląda, jeżeli ktoś przychodzi po południu o 17:00, kiedy może liczyć na przyjęcie do lekarza. No i zasady z tymi numerkami, żeby również przedstawić, jakby to wyglądało. No, jeżeli zawsze ktoś może wypaść, jakaś dodatkowa osoba z dzieckiem, wejść w kolejkę, ale to wiadomo, że tak samo jak pacjenci są, jeden pacjent zajmie 10 minut, drugi pacjent zajmie 15 minut, a następny pacjent może zająć również 5 minut. Także tutaj w 100% co do minuty to na pewno nie będzie takiej możliwości, żeby ustalić godzinę, ale te plus minus 10 czy 15 minut to żaden z pacjentów, jeżeli wejdzie 15 minut później, nikt nie będzie miał do nikogo pretensji, tak? I tutaj również też miałem taki przypadek, że byłem umówiony kiedyś na konkretną godzinę. Rano pytałem się w okienku pielęgniarek, na którą mam przyjść, czy mam czekać. To powiedziano mi nie, ma pan przyjść na godzinę konkretnie, którą ma pan wyznaczoną. Przyszedłem na godzinę i tak jak to państwo mówili, siedzi 6 osób, no i ja chciałem, akurat spieszyło mi się, no jeżeli byłem umówiony na godzinę, no to myślałem, że wejdę na tą godzinę, a to niestety musiałem pohamować swój rozpęd i poczekać tą godzinkę w swojej kolejce, tak? Także tutaj bym prosił pana dyrektora jeszcze raz, żeby przygotować takie zasady. Na pewno to Komisja Zdrowia będzie rozpatrywała to i również na posiedzeniu mamy co 3 miesiące takie posiedzenie, przynajmniej raz na kwartał Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Rady Społecznej, także również tym tematem się będziemy zajmować.